Tum, turudum, tum, tum. Przedszkole. Czwarty odcinek. Witam was. Siemanko wszystkim, jestem Dismater 2. Oto czwarty odcinek Dismater 2. Jezus Maria, ludzie, rozumiecie, że dochodzimy do końca całej gry? Ja wam pokażę teraz, zobaczcie. Zostało nam jedynie chyba, nie wiem, chyba jeszcze trzy zakończenia nam zostały. Patrzcie. Hincy, zobaczcie, zrobiliśmy normalny dzień szkolny, zrobiliśmy Lili, Jeremiego jeszcze nie zrobiliśmy, zrobiliśmy nauczycielkę, zrobiliśmy Nuggeta, raz, dwa, trzy, cztery, cztery zakończenia zrobiliśmy. Pozostał nam jeszcze Jeremy, Bugs, Monty i Lily. A później to jest zbieranie kart i później sekretne zakończenie. Więc tak, dzisiaj robimy Bugsa. Jezus Maria, tak jak w poprzednim odcinku zrobimy dzisiaj nauczycielkę, to teraz zrobimy Bugsa. Nie no, ale dzisiaj będziemy wykonywali misję od Bugsa. Z czego słyszałem, jest dosyć skomplikowana, albo tak się wydaje. Ale na pewno dzisiaj będziemy potrzebowali lunch pass i kwiatek, z czego się dowiedziałem. I będziemy również potrzebowali 3 dolary. O nie, nie zrobimy 3, nie, nie mamy 3 dolarów, nie zaczniemy bitwy z Bugsem. Musimy pozbierać sobie trochę, pojadać sobie trochę jabłek. Ja akurat mam ten kwiat, nie, kwiatek to się wtedy Bugs wkurzy, to nie. Nie. Dobra, idziemy, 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 idziemy po slopa, żeby nie zostać, żeby mieć coś na show and tell, bo kiedy nie będziemy mieli nic na show and tell, to wtedy zostaniemy zastrzeleni przez dyrektora. Dobra, 5 dolarów na 6? Nie, na złotówkę, dobra, to będziemy mieli razem 6 dolarów, mam slopa. Oj, chyba, aha, dobra, pokazałem lunch pass, dobra. Dobra, więc tak, mamy tutaj 6 dolarów, no to zaczniemy bitwę z Bugsem. Co według mnie jest najważniejszą tutaj rzeczą na razie, ponieważ dzisiaj robimy misję z Bugsem. Więc tak, jeszcze raz, lunch pass. I w sumie wiecie co, wydaje mi się, że ta misja z Bugsem będzie bardzo ciekawa, bo słyszałem, tak zaspoileruję, jeżeli nie chcecie, to sobie przewincie o minutkę, że podobno będziemy musieli zabić nauczycielkę i to jest bardzo źle. Dobra, z czego słyszałem, potrzebujemy 10, 3 i 10 groszy. 3 dolary i 10 groszy.
Tak, tutaj Bugs wyczuwa nas. Tak, mam kasę. Proszę bardzo. Dziękuję. Więc tak, teraz gadamy sobie tutaj z Nuggetem. Chcę być twoim przyjacielem. Kwiatek. Okej. Dobra. Dostaliśmy Nuggeta i dostaliśmy maszynę. Dobra, teraz idziemy do nauczycielki i konfidencimy, że Bugs nas okradł. <laughs> Dobra, i ona teraz mówi, wiesz co, nie jestem fanką, że moi malutcy ulubieni studenci mówią jej nie, ale mam nadzieję, że nic złego mi się nie stanie, to by było bardzo złe. Mi też. To przynajmniej ta jedyna myśli, dobra. Dobra. Go outside. I o, teraz Bugs do nas woła. Psst, hej dzieciaku! Słyszałem, co nauczycielka chciała mi zrobić. Już kilka rzeczy chciała mnie coś wplątać. Stand action problem probably getting you in trouble. Speak of the go my first two strikes and have together. Aha, on mówi, że otrzymał już dwie uwagi i jeszcze jedna to zostanie wyrzucony ze szkoły. Czy to by było takie złe? Biorąc pod uwagę, że poprzedni wywalony w cudzysłowie dzieciak, ten Tobi, który zaginął, cóż, brzmi to bardzo źle. Zapamiętam to. Powinniśmy działać razem. Jestem za tym. Jezus Maria, dostałem nóż! <laughs> Słuchaj, słuchaj, coś dziwne, coś okropnego dzieje się w tej szkole, ale wszyscy o tym nie gadają. Ale ja nie poddam się bez walki. Dobry punkt. Mam lunch pass. No i zobacz sobie, ty mały tutaj pupilku nauczycieli. So morning time we going to have very special with together. No tak, first I want to back to not. Aha, skąd wiesz, że się obróci? Dobry punkt. Potrzebujemy czegoś, co możliwe, że Monty ma. O Jezus Maria, Monty, co ty nam przyszykowałeś? Chcę coś kupić. Tak. $1.50.
Dobra, aha. Okej. O, tam jeden ten pominąłem. Da, musimy to przyczepić do jednej z ławek. Nie wiem. W podpowiedziach to tutaj pisze, że musimy to przyczepić do jednej z ławek. Czekajcie, zobacz, pogadamy za... Czy masz to? Tak, mam to. Aha. Tak, teraz musimy to przyczepić do jednego ze stołów, to ja to przyczepię... No, a tutaj to przyczepię. Tak. I co teraz? Nie, nugget nie. Nie wiem, co teraz. Chyba, więc tak, raczej z nikim się przyjaźnić nie będę, dobra. No to zjadamy sobie jabłka. Okej, dzieci, idziemy. Ja chcę, I want to have, chcę z tobą zjeść lunch. O, aha, no to sobie nie zapalę. <laughs> No to nie zrobię sobie przerwy na palenie. No dobrze, będziesz miał specjalny lunch ze mną dzisiaj. Wspaniale. A reszta wychodzić do kafeterii. Dobra. O, maka dostałem. <laughs> Posiadanie, spożywanie, nie wiem, to powiedzmy, że spożywanie specjalnego lunchu z moim ulubionym studentem. Nie, oprócz palenia, to jest moja ulubiona rzecz, jak chodzi o nauczanie. Masz tutaj Mac Glob Silly Meal. To może będziemy to nazywali Happy Meal? Dobra. Happy Meal. <laughs> Dla siebie, dziękuję. No dawaj, spróbuj, jest na pewno przepyszne. Nie wiem, co to... O, użyj to coś. Jezus Maria. O mój Boże, bo czy ten dźwięk dobiegł stąd? I teraz... Mogę zjeść? Nie, nie mogę. A teraz... O Jezus Maria! Och! Ty mały karakanie! Ja ci zaraz... O mój Boże! I ty... Słyszałem, jak krzyczy. Wszystko zrobiłeś? Dobra. Wyrzucę ten... Wiesz co, biorę. Pewnie ma telefon. Wezmę go. Okej. Dobra. <laughs> I tak po prostu sobie idę, kurde. Siema Nugget. Ja sobie idę, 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 kurde. Po całym bawię się, kurde, z koleżankami, z kolegami, ale nikt nie zauważy, że jestem zakrwawiony, kurde. Nikt to nie weźmie pod uwagę. Cóż, w końcu przedszkole. Co tam, Nugget? Nugget przyjaciela zawiódł test nuggetów przyjaźni. Przepraszam za to. Nic nie szkodzi. Nugget wie, gdzie jest Billy. A co, Nugget? Chciałeś mnie wybuchnąć? No nie, niestety dzisiaj mnie nie wysadzisz.
Stręczny. Dziwny. Aha, a bo my ten jego przedmiot użyliśmy. O, to naprawdę. To na pewno smuci Nuggeta. Nie chcę być już twoim. Nie, Nugget. Nie, proszę, bądź jeszcze moim przyjacielem. Tajemnicze zakończenie jeszcze przed nami. No nie. Brzmi dla mnie dobrze. Nie, no czemu moja postać to powiedziała? Nugget, nie. Dobra. Okej, clear it. Okej, musimy to do Nuggeta dziury. Czy mogę schować coś w twojej dziurze? Najpierw zawalasz sprawę nuggetów, a nawet najpierw zawalasz sprawę nuggetów, a teraz prosisz mnie, czy możesz coś schować w Nugget Cave'ie. Po prostu tą jedną rzecz. O mój Boże, czy to jest nóż, który ma złe myśli? Nugget nie chce tego w Nugget Cave'ie. Dobra, very well, stop. Aha. Jeżeli będziesz mnie dalej. Nie. Nie. Jeżeli obiecujesz, że nie będziesz już Nuggeta denerwował, będziesz mógł to schować. Dziękuję. A teraz zniknij, nie chcę. Aha, dobra. Sure, bye. Sure, bye. Well, did you get rid of it? Czy to schowałeś? Znikło. O mój Boże, ja nie mogę w to uwierzyć, że to nam się uda. Że ujdzie nam to na sucho. Aha, dobra. Co z jej telefonem? Nie martw się o tym, just keep. Po prostu miej oczy otwarte. Okej, dobra. No to tutaj chyba już nie mamy nic do roboty, no to sobie jeszcze pogadamy sobie jeszcze z tym. Tym. Idź się bawić z dziećmi, młody. Albo nie, czekaj, po takim starym dziadku.
Idź się bawić z dziećmi, mały dzieciaku.
Co się stało z... Co się stało? Czemu tutaj jesteś?
Twoja nauczycielka uciekła podczas lunchu. Nie odbiera też swojego telefonu. Pewnie dostała gorączki od tych waszych głupich zabaw. Jestem tutaj po to, żeby was pilnować i mieć pewność, że się nie pozabijacie.
Interesujące. Dobra. Monty, masz coś ciekawego na sprzedaż? Bo ja ciebie w sumie nie patrzyłem nic, co ty masz w ogóle chyba na dworze. Monster Mon! 12,50. No posrało cię, Monty! Monty, posrało. Dobra, więc raczej nic już tutaj nie mamy. To więc jemy jabła.
Ech, dobra, wy małe dzieciaki, wchodzimy do środka. Go back inside. Dzieci, jeżeli mam dla was złe wieści, jeżeli spojrzycie w prawo, zauważycie, że wasza nauczycielka została zasztyletowana. O mój Boże, czy w naszej... Czyli mamy tutaj mordercę? To na pewno jest ten woźny. Woźny został oczyszczony z zarzutów, sprzedawał swoje biscuit balls, kiedy umarła. A, zasługiwała na to! Co teraz z tym zrobisz, tato? Najpierw Billy, a teraz nie jesteśmy bezpieczni w tej szkole. To na pewno ubije moją sprzedaż w tym tygodniu. <laughs> To na pewno ubije moją sprzedaż w tym tygodniu. Wystarczy! Nugget lubi, jak ona teraz pachnie. No Nugget, masz ciekawy fetysz. <laughs> Zamknij się, głupi dzieciak. Ej, nie nazywaj tak Nuggeta. Nugget to jest spoko ziomek. Tak? Spoko ziomek. Dobra, więc tak. Zamknij się, głupi dzieciaku. Zabiera stąd swoje pigułki. Dobra, dobra. Dobra. Okej, teraz będzie nas przeszukiwał. Bugs. O, dał mi telefon. Dobra, nie wygląda, żebyś miał cokolwiek, żeby ją skrzywdzić. Okej. No i nam się udało. No i Bugs tutaj schodzi i my z nim gadamy. <laughs> Cały taki zakrwawiony. Well, we did it. We got away with murder. Trust me when you say what for the... Aha, on mówi, że jeżeli coś mówi i to jest i on, jeżeli mówi, że to jest najlepsza droga, to jest najlepsza. Mam taką nadzieję. Masz wciąż jej telefon, możesz sobie go zatrzymać. Dobra. Maybe you can, może będziesz mógł go użyć na innego dnia. Dziękuję, fajnie. Yes, yeah. Super bully! Ej, dostałem osiągnięcie super bully, czyli super, jakby to nazwać, super, czekajcie, super, super, ojejciu, super bully, super chuligan, o! I dostaliśmy nowy Słuchajcie, dostaliśmy nowy specjalny przedmiot, jest to telefon. Słuchajcie, mamy już 4 specjalne przedmioty. Teraz prawdopodobnie zostało nam ich kilka. Więc tak, więc teraz nie będę musiał prosić rodziców, żeby mi kupili <laughs> telefon, bo już nie potrzebuję. Więc tak, mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeżeli również chcielibyście, żebym nagrał jakieś inne gry, bo na razie nie mam pomysłu, napiszcie w komentarzach, ja je nagram, możliwe. Ale, więc tak, jak macie jakieś pomysły na gry, to mi je podsyłacie w komentarzach. Ale oczywiście to będziemy musieli dokończyć taki Garden, bo jak zobaczcie, jak nam mało zostało. Patrzcie, wiecie, ile nam mało zostało? Zostało nam tak naprawdę, zobaczcie, skończyliśmy Bugsa. Zostały nam raz, dwa i trzy, zostały nam trzy zakończenia, jeszcze sekretne zakończenie. Więc zarąbiście, według mnie. Więc tak, jeżeli wam się spodobał ten odcinek i chcielibyście więcej, to zostawcie łapkę w górę, a ja idę do mojego łóżka spać i idę <laughs> na razie.